Czasy dzieciństwa mijają bezpowrotnie. Z miłością do ciebie jest zupełnie odwrotnie. Byłem mały, pamiętam, ojciec trzymał mnie za rękę. Pierwszy mecz na Widzewie to była święta przestrzeń. Wtedy nie rozumiałem, dziś już wiem dokładnie, że ta miłość nie gaśnie, tylko rośnie naprawdę. Czerwień w sercu jakby nigdy nie blakła. R T S to nie klub, to legenda i prawda. Choć zmienia się wszystko, mijają dekady, ja wciąż tu wracam, nieważne co dalej. Bo to nie jest moda, nie kaprys sezonu. To historia rodzinna, przekazana z domu. W tamtych czasach biegałem z szalikiem po blokach. Dziś jadę na stadion, choć mam życie na głowach. Ale nigdy nie zwątpię, nie przestanę wierzyć, bo Widzew to lojalność, której nic nie zniszczy. Czasem wracam myślami, dziecięce graffiti, marzenia o finale i czerwień w kolorze bitwy. Nie ma opcji, że zapomnę o tobie, bo ta miłość płynie we mnie jak krew po drodze. Choć zmienia się wszystko, mijają dekady, ja wciąż tu wracam, nieważne co dalej. Bo to nie jest moda, nie kaprys sezonu. To historia rodzinna, przekazana z domu. Czasy dzieciństwa uciekły jak dym, ale R T S w sercu jak nieśmiertelny hymn. To jest więcej niż klub, to emocje w obiegu. Widzew to ja od dziecka do końca, bez lęku. Choć zmienia się wszystko, mijają dekady, ja wciąż tu wracam, nieważne co dalej. Bo to nie jest moda, nie kaprys sezonu. To historia rodzinna, przekazana z domu. O, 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 o. Czasy dzieciństwa uciekły jak dym, ale R T S w sercu jak nieśmiertelny hymn. To jest więcej niż klub, emocje w obiegu. Widzew to ja od dziecka do końca, bez lęku.